Witam, z tej strony Kazioslaw, to jest kolejny odcinek z Football Managera. Prawdopodobnie nie trafiłem, jeżeli chodzi o spotkania, bo miało być pewnie inne spotkania. Gramy z Gironą oraz Cadiz dzisiaj. Prawdopodobnie miała być Numancia oraz Tarragona. Albo coś takiego, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Najpierw ja sobie zobaczę mecz GKS-u Tychy z Górnikiem Łęczna. Chociaż czekajcie, w sumie nie powinienem, bo widzicie, nie mogę jechać na to spotkanie, gdyż tego samego dnia rozgrywa mój zespół mecz. Normalnie zaznaczyłem to wcześniej oczywiście, no ale jednak to jest minus taki, że jak zaznaczycie wcześniej, to on automatycznie nie odznaczy się, on zostaje. Przez to tak dziwnie jest, że gracie jednocześnie mecz i możecie obejrzeć mecz na drugim końcu planety. Na drugim końcu globu, nie wiem, macie mecz powiedzmy w Nowym Jorku, a w Japonii, nie w Japonii, no dobra, macie mecz powiedzmy w Gdańsku, a w tym samym momencie zaczynacie mecz, znaczy, kurczę, a w tym samym momencie oglądacie mecz w Katowicach na przykład. No coś takiego. Się zdarza, nieczęsto oczywiście. No ale jednak zaczynamy. Nie, poczekajcie. Wybiorę ręcznie skład i zaraz wam wezmę. Dobra, już wróciłem. Zagramy w składzie Adrian, Grzybek, Diouf, Alex, Valneva, Capazzo, Taiti, Robles, Majer, Duba i Muria. Czy Muria. Jakoś tak. Resztę składu będzie Morales, Morer, Pena, Nesir, Perez, Martinez oraz Bilbao. Gorka Bilbao, nie Athletic. Na przykład ma narodowość, że jest Baskiem. Aha, czyli dobra. Rozumiem to. Bo tutaj narodowość, że jest ktoś Baskiem, ma pod tym względem, że jest klub, nie pamiętam jak się nazywa, który ma w swoich zasadach, że mogą być jedynie zatrudniani, że tam grają jedynie piłkarze z kraju Basków, czyli z tego rejonu hiszpańskiego. Tak. Zagramy na kontrataku.
Tak. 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 Jeżeli będzie mi burczyć w brzuchu, to przepraszam. Jeżeli będę mieć jakieś problemy, czyli będą mnie wołać czy coś, to też przepraszam. Ale z racji takiej, że nie miałem czasu pierwszego nagrać odcinka, nagrywam go dzisiaj. Dzisiaj jest drugi, oczywiście macie odcinek nagrany. Znaczy macie odcinek wstawiony drugiego, prawdopodobnie będzie on późno w nocy gdzieś. Znaczy późno, no gdzieś koło 16 może. Będzie on wstawiony, ponieważ on będzie się wstawiał. W międzyczasie ja muszę to wyrenderować odcinki, jeszcze z FMA, znaczy z FMA, z Fallouta ostatnimi czasy. Powiem wam szczerze, nagrywając, miałem problemy, bo crashowało mi co jakiś czas grę. Co prawda, dzisiejszy odcinek macie wszystko ok. W dzisiejszym odcinku macie wszystko ok. Bez problemów miałem odcinek, ale jeżeli chodzi na przykład o już Fallouta, tam odcinki późniejsze, bo już nagrałem te odcinki akurat. Późniejsze odcinki już miałem problemy z crashowaniem się gry. W jednym z odcinków był raz crash, a w drugim odcinku był podwójny crash. Więc to było trochę dziwnie. Dobra, Robles, Cabazzo, przejął Alcata, przejął znowu Cabazzo, przejął Alcata, Omar, Grzybek. Au. Grzybek, Kutoba, Uśrodkowanie, a i Perez broni. No niestety, Giron strzela, Girona strzela nam bramkę po złym wybiciu piłki przez Pereza. Znaczy nie, wróć, po dobrym wybiciu piłki przez Pereza tracimy bramkę. Dalmau, Omar, no i niestety tracimy bramkę na 2-0. Jednak to nie był drobny spadek formy, a głęboki kryzys. Jesteśmy w głębokim kryzysie, bo ostatnimi czasy od 8 meczy nie umiemy wygrać. Nie umiemy wygrać spotkania od 8 meczów. Od 8 spotkań tak naprawdę. Co jest dla mnie troszkę denerwujące. Dobra, zmiany. Mateusz Grzybek, Morel, Muruna, Nesri, Pena, Maher.
Tak, jeszcze Robles dostał kontuzji. Brawo ja. Lecimy w dziesiątkę ten mecz. No i niestety tracimy bramkę na 2-0, przegrywam spotkanie 2-0. Jak mamy... Jakoś ostatnimi czasy nie potrafię wygrać. Cały czas nam źle idzie. Czeka nas jeszcze mecz z Cardiff, który też prawdopodobnie przegramy. No ale cóż, taki już jest urok mojej kariery zawsze. Jak już idzie dobrze, wydaje się, że będzie ok. Zawsze coś przyjdzie i jakiś kryzys mnie złapie. Chciałbym powiedzieć, że gra słabo. Forma. Gra słabo, bo naprawdę gra słabo. Komentarze. Okay. Prawdopodobnie zostanę upomniany, jeżeli chodzi o tego karnego. GKS Tychy niestety przegrał swój mecz półfinałowy w Pucharze Polski. Przepraszam, ćwierćfinałowy, nie półfinałowy, tylko ćwierćfinałowy. Przegrał swój mecz, przez co oczywiście nie awansował dalej. Zobaczmy w sumie tak naprawdę, kto prowadzi teraz pan Szyndzielosz, ale kurczę, ktoś tam miał być, ktoś tam był zwolniony i Szyndzielosz był kandydatem. Ej, dobra, wiem, że coś robię źle, ale zamiast pisać, to ja wiecie, przechodzę ręcznie. Dobra, jesteśmy na czwartym miejscu. Mój zespół jest... Oczywiście nie mówię o Sewilli B, ale o zespole GKS. Dobra, ja się z wami spotkam tuż przed meczem z Cardiff. Cadiz, przepraszam. Tak więc do zobaczenia. Dobra, już jestem. Przepraszam was bardzo, ale no ciężko będzie wygrać to spotkanie.
Ale skupmy się na rozgrywce. Przepraszam bardzo za to ziewanie. I tak dalej. Podpisałem kontrakt z Eddie Gomezem. Na szczęście mogliśmy podpisać nim kontrakt jak to powiedzieć, bez żadnych trudności, z racji takiej, że to jest zawodnik Portugalczyk, przepraszam, Gwinejczyk, ale z narodowością portugalską oraz duńską, czyli chodzi tutaj oczywiście o prawa, o paszporty. Ma paszport duński oraz portugalski. Dzięki temu mogliśmy go oczywiście zatrudnić i od razu zgłosić jak to powiedzieć, zgłosić od razu do składu. Zastosuj. Proszę was bardzo. Podszedłem, jeżeli chodzi o zaczęcie rozmów motywacyjnych agresywnie, z racji takiej, że chcę jednak przerwać tą złą passę. Betis zaczyna oczywiście. Grzybek. Grzybek popchnął. Aha, okej. Dobra. To było dziwne dla mnie. Muria, Gante, Islander, Adrian Goń, Muria, Maher, Muria, Aj, Pena, Pena i gol! Ruben Pena strzela bramkę. Pierwszy gol dla tego klubu oczywiście. Prawdopodobnie przez długi okres czasu nie mógł strzelić bramki, chociaż nie jest to oczywiście nominalny pomocnik, nominalny napastnik, tylko to jest po prostu pomocnik lewy bądź prawy, tutaj nie jestem pewien, bo jak wiecie, zmieniają się nam pozycjami ci zawodnicy. Ugarte i obok bramki, na szczęście obok bramki. Valena, Islander, Abdullah, Abdullah. Aj, ciężko mi będzie. Ale naprawdę liczę, że jednak dojdą do ładu i składu i skończymy w końcu tą kiepską serię i rozpoczniemy jakąś dobrą, może być nawet bez przegranych, ale z remisami, nie muszą być od razu wygrane. No ale zobaczmy, zobaczmy. Najpierw musimy skończyć kiepską serię i rozegrać parę dobrych spotkań, żeby to jakikolwiek sens miało. Grzybek? No niestety karny. Eddie Gomez niby fablował, co wątpię. Zostałem tam, jeżeli chodzi o tamto spotkanie, zostałem upomniany przez ZPN, czyli nie PZPN, tylko HZPN, czyli Hiszpański Związek Piłki Nożnej. Tutaj znowu też oczywiście zgłoszę, powiem, że karnego nie było. W ten sposób podejdę. Gomez Diouf wejdzie za niego. Jeżeli ten karny. Prokurowanie karnego było kiepskim pomysłem. Oczywiście nie wiadomo, czy ten karny był. Według mnie nie był. No ale my to widzimy z góry, a nie od boku. My to widzieli od boku, to co innego. To wtedy można by było się pokusić o analizę, czy jednak ten karny się należał, czy nie. Takim żartem. Czujecie, jakby tak menadżerowie mieli tylko podgląd, nie widzieli tego na boisku, tylko właśnie podgląd taki kulkowy, statystyczny zawodników, to by było właśnie, to jest oczywiście takie śmieszkowe, ale to było dziwne, bo jednak nie widzieliby, czy jest karny, czy nie. Mogliby jednak jedynie sądzić po tym, co się dzieje na boisku u góry, od góry. Nie, to miał... A, że on, dobra, on nie, dobra. Tak. Ale też powiem wam szczerze, ostatnio rozmyślałem ze znajomym, co by było, gdyby tak zamiast tej S-y, którą mamy 37, czyli po prostu podziału, znaczy nie do końca usunięcia podziału, ale podział punktów tam jest i pozycji w lidze, zrobić SA 30 plus playoffy. Czyli że po prostu 8 najlepszych drużyn gra o mistrzostwo w systemie pucharowym i 8 najgorszych drużyn, czyli ta dolna ósemka od 9 do 16 gra w systemie playoff, czyli po prostu eliminacji. Oczywiście wtedy automatycznie powiedzmy tam cztery, powiedzmy tam te dwa zespoły spadają, czyli nie, te cztery zespoły spadają automatycznie. Cztery zespoły by spadały, oczywiście to jest dość duża ilość. Bądź na przykład zrobić zamiast play-off, bo play-offy i play-outy, play-out jest to właśnie z ligi, to można by zrobić na przykład zamiast 8-osobowej, to 4-osobową grupę, z której przegrany po prostu spada. I tyle. Takie baraże jakby. O, w piłce to się baraże nazywają. Na przykład w hokeju właśnie macie tak, że nie macie, jako tako w polskim hokeju przynajmniej, że nie macie jako tako mistrzostwa od razu zagwarantowanego po wygraniu ligi, tylko musicie wywalczyć sobie to właśnie w Musicie sobie to wywalczyć w playoffach właśnie. Są to plusy, ponieważ jest to więcej emocji, a tak naprawdę też myślałem właśnie nad na przykład Pucharem. Puchar Polski, powiedzmy tam, oczywiście to jest minus dla tych małych zespołów, które na przykład mają szansę zdobycia dużych pieniędzy, tak jak na przykład GKS Jastrzębie. No ale powiedzmy sobie szczerze, gdyby zrobić taki Puchar Polski, powiedzmy tak, macie tam rundę jesienną, runda jesienna w Ekstraklasie się kończy, macie tam pierwszą czwórkę, powiedzmy Piast, Cracovia, Wisła i Ruch. To jest przykładowo, bo akurat te zespoły nie są na pierwszych miejscach, czterech po rundzie wiosennej, tam Jagiellonia jest chyba na pierwszym miejscu. No i między tymi czterema zespołami robi się turniej na Narodowym, rozgrywany wiosną, już w czasie wiosennym, w którym powiedzmy tam Cracovia gra z Wisłą, a Ruch z Piast. No i Ruch tam z Piastem wygrywa, Cracovia przegrywa z Wisłą. No i Cracovia z Wisłą, przepraszam, Cracovia, Ruch z Wisłą wtedy grają o mistrzostwo. Coś takiego, coś w tym stylu. Co prawda można powiedzieć, że to jest, jak mówiłem, taki minus. Można by to nazwać też takim pucharem Ekstraklasy, jak to kiedyś było, że był puchar Ekstraklasy, grały zespoły normalnie. Puchar Ligi, no coś takiego, żeby po prostu zrobić coś takiego zamiast Pucharu Polski, tej normalnej, klasycznej edycji, zrobić taką edycję, ale to jest moje rozmyślania. Oczywiście większość z was twierdzi, że to nie ma sensu. Tak, macie rację, nie ma to sensu, ponieważ jest dużo zespołów, jeżeli chodzi o polską ligę, polską piłkę nożną. Jeżeli chodzi o hokej, tam jest tylko tak naprawdę pierwsza liga, czyli ta ekstraklasa. Jest pierwsza liga, którą ciężko czasem jest złożyć, bo jest mało zespołów, no i już dalej nic nie ma tak naprawdę, bo jest w powijakach nasz polski hokej od jakiegoś czasu. Ostatnimi razy chyba w Atlancie byliśmy na Igrzyskach Olimpijskich, chyba od tego czasu jest ten polski hokej w powijakach. No ale dobra, będę powoli kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie o skomentowaniu odcinka oraz subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie też polecić ten kanał swoim znajomym. Tak więc do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Pa. Aha, bo zapomnę. Muszę zapamiętać, zapisać sobie, że spotkamy się w meczu z Mallorką oraz Real Santander. I tyle. Tak więc do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie. Pa.